Jesteśmy w obiekcie wybudowanym przez pana Grzegorza Goździewskiego na 130 krów dojnych z dwoma robotami. Jesteśmy zaproszeni przez niego. Dzisiaj jesteśmy jako Mazowiecki, Podlaski Związek i firma E-Ocena Polska, która ruszyła w sierpniu tamtego roku i robi ocenę wartości użytkowej bydła w stadach krów mlecznych naszych hodowców. Obiekt będzie dzisiaj otwarty. Kolega Goździewski jest aktywnym członkiem Mazowieckiego Związku Hodowców Bydła i Producentów Mleka, za co mu dzisiaj tutaj podziękujemy. A my liczymy, że hodowcy, którzy będą dzisiaj tutaj również zwiedzać ten obiekt, przystąpią do naszej e-oceny i skorzystają z naszych niskich cen i będą kontrolować użytkowość mleczną krów. Chcę jeszcze dodać, że ta nasza e-ocena rozwija się bardzo intensywnie. Mamy program Hodowca Pro, który jest zarówno na smartfonach, jak i na laptopie. Udoskonalany jest z dnia na dzień. Nasz informatyk Tomasz Dec z firmy Torn wkłada wszelkich starań, a pracownicy Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego pomagają nam w konsultacjach i ocenie parametrów w poszczególnych stadach.
Mówiąc niska cena, nie jest pan gołosłowny, bo jest to cena konkurencyjna, tak?
Mamy trzy rodzaje cen, w zasadzie mówię o metodzie AT4, która naprzemiennie badane jest mleko u krów raz rano, raz wieczorem, zgodnie z normami IKAR-u. I tu cena jest jak gdyby podzielona na trzy możliwości. Jeżeli hodowca życzy sobie zootechnika naszego, który dojedzie, pobierze próbki, przywiezie mlekometry i zawiezie mleko do laboratorium, które mieści się w Czerwinie, u doktora Jędryczki, to cena netto od krowy wychodzi 15,95 netto od krowy. Jeżeli ktoś chce korzystać i sam pobierać próbki, a ktoś dowiezie, nie wiem, zootechnik dowiezie mlekometry Bentleya na miejsce i odbierze próbki, wtedy taka cena wychodzi 13 zł, to jest 12,95. Jeżeli ktoś chce sam z laboratorium pobrać mlekometry, sam pobrać próbki, sam odwieźć próbki, wtedy ta cena spada aż do 9 zł 95 groszy. Uważam, jesteśmy najbardziej konkurencyjni. Chcę jeszcze dodać, że Podlaski Mazowiecki Związek, który utworzył tą spółkę Ocena, składa się tylko i wyłącznie z hodowców z krwi i kości, którzy hodują bydło, są czynnymi hodowcami, hodują krowy, doją te krowy i po prostu nie rzucamy się na pieniądze, nie zarabiamy, zatrudniamy na razie jedną pracownicę księgowego, no i oczywiście współpracujemy z laboratorium i SGGW. Zachęcam wszystkich do współpracy.